Opatrzności Bożej, iż danem jest ponownie stanąć na tym miejscu, na którym przed dwudziestu laty pamiętną Wigilię Zesłania Ducha Świętego w sposób szczególny przeżywaliśmy tajemnicę wieczernika. Wraz z prymasem tysiąclecia, kardynałem Stefanem Wyszyńskim, z biskupami i licznie zgromadzonym ludem Bożym w stolicy zanosiliśmy wtedy gorące wołanie o dar Ducha Świętego. W tamtych trudnych czasach przyzywaliśmy Jego mocy, aby rozlała się w sercach ludzi i obudziła w nich nadzieję. Było to wołanie płynące z wiary, z wiary, że Bóg działa i mocą Ducha Świętego odnawia i uświęca wszystko. Było to wołanie o odnowę oblicza ziemi, tej ziemi. Niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Jakże dziś nie dziękować Bogu w Trójcy Jedynemu za to wszystko, co na przestrzeni ostatnich dwudziestu lat odczytujemy jako Jego odpowiedź na tamto nasze wołanie. Czyż nie jest odpowiedzią Boga to, co w tym czasie dokonało się w Europie i w świecie, poczynając od naszej ojczyzny? Na naszych oczach następowały przemiany systemów politycznych, społecznych i gospodarczych, dzięki którym poszczególne osoby i narody na nowo ujrzały blask swojej godności.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Dzięki wierze w Boże miłosierdzie trwała w nas nadzieja. Nie odnosiła się ona jedynie do społecznego odrodzenia i przywrócenia godności człowiekowi w wymiarach doczesności. Nasza nadzieja sięga o wiele głębiej, kieruje się ku Bożym obietnicom, które wykraczają daleko poza doczesność. Jej ostatecznym przedmiotem jest udział w owocach zbawczego dzieła Chrystusa. Jeżeli przed dwudziestu lat mówiłem, iż Polska stała się w naszych czasach ziemią szczególnie odpowiedzialnego świadectwa, to dziś trzeba dodać, że musi to być świadectwo czynnego miłosierdzia, zbudowane na wierze w zmartwychwstanie. Tylko takie świadectwo jest znakiem nadziei dla współczesnego człowieka, zwłaszcza dla młodego pokolenia, a jeśli dla niektórych jest ono również znakiem sprzeciwu, to niech ten sprzeciw nigdy nas nie odwiedzie od wierności Chrystusowi ukrzyżowanemu i zmartwychwstałemu.
Niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Dwadzieścia lat temu, po dwudziestu latach, dzisiaj u progu trzeciego milenium i przyszłości. Niech zstąpi, niech zstępuje i stale odnawia oblicze ziemi, tej polskiej ziemi. Do jutra. I szczęść Boże. Bóg zapłać. I szczęść Boże.